Witajcie, nazywam się Hanna Rodzoń i zapraszam do mnie na lekcje gry na pianinie, które odbywają się w Wodzisławskim Centrum Kultury. Zapraszam wszystkich zainteresowanych rozwojem własnego talentu muzycznego w oparciu o ten właśnie instrument.
Raz, dwa, trzy. Żeby nie było wszystko zlane jako jedna całość. Tak samo jak wypowiadamy pewne rzeczy, prawda?
Na lekcjach realizuję także elementy umuzykalnienia inne, kształcące słuch, poczucie rytmu, pozwalające na lepsze zrozumienie zasad harmonii w utworach jako wstęp do ewentualnej przyszłej własnej improwizacji.
Wylicz ładnie. Para wylicz.